Zbliżam się właśnie do stacji kolejowej w Helu i tutaj widzę, jest maszt telefonii komórkowej. I sprawdziłem, jest LTE, jest 4G, także transmisję można prowadzić tutaj bez problemu. Filmy też wrzucać można. No a tak wygląda okolica stacji kolejowej. Zachód słońca za godzinę dopiero. Bezchmurne niebo, śliczna pogoda. Gdzieś sobie usiądę na ławeczce przy tym maszcie i wrzucę te filmy, które dzisiaj nakręciłem. Ja dość długie filmy nakręciłem. Mam drugi smartfon, którym można nagrywać długie filmy. Jakaś inna technologia jest zastosowana i on nie potrzebuje tak dużej ilości pamięci wewnętrznej. Od razu na karcie zapisuje. No, to nakręciłem kilka filmów dość długich z drogi na plażę. A tutaj zbliżam się do dworca, przy którym jest właśnie mapa. Mapa jest Helu. I wam opowiem wam wszystko pięknie, ładnie, co gdzie jest, co tutaj będziemy zwiedzać. Oczywiście ja to przede wszystkim tu przyjechałem się kąpać codziennie, prawda? W morzu. Dzisiaj się pół godziny kąpałem. Już siły nie miałem prawie, że wyjść z tej wody. Tak zmęczony byłem.
Black Red White w Tychach, ulica Chirowskiego 15. Przyjdź i odkryj największy wybór mebli do całego mieszkania. Mamy dla Ciebie wybrane meble i kuchnię teraz taniej o VAT. Skorzystaj z okazji i odkryj tysiące produktów w niższych cenach. Tylko do 31 lipca w Black Red White.
Dworzec kolejowy bardzo, bardzo stary.
Szczegóły w salonach Black Red White w Tychach, Chirowskiego 15 i Dąbrowskiego 95.
Jakieś 100 lat ma albo coś koło tego.
Black Red White.
No a Hel to jest takie małe miasteczko. Tutaj są 4-5 ulic równoległych i poprzeczne ulice. Więc my stoimy w tej chwili tutaj. Ja samochód mam zaparkowany w lesie, tam, znaczy się tutaj nie ma tego na tej mapie akurat, bo to jest samo miasto, ale ja tam w tych lasach tutaj jestem i sobie tutaj doszedłem sobie wzdłuż, bo tutaj jest droga właśnie, to jest główna droga do Władysławowa, prawda? Droga wojewódzka 216. Tutaj się wjeżdża się do Helu. No i co tutaj mamy w tym Helu? No różne ciekawostki takie typu różne ciekawostki w postaci no, tych plaż, prawda? Z tej strony plaże i tutaj plaże, prawda? Tutaj plaże nad Zatoką Pucką. Tutaj, tam, tutaj akurat cypla, samego cypla nie pokazali, ale tam jest strzałka, że na cypel się idzie. Tam jest cypel i tam zakręca, prawda, ten półwysep. I tutaj też są plaże, się ciągną. 35 kilometrów plaż, na których, no fantastyczne plaże, biały piasek, super. No plaże to jest całość. No jeszcze tutaj jeszcze różne pobudowali takie różne rzeczy, jak na przykład stacja morska Uniwersytetu Gdańskiego, Fokarium, prawda? Co tutaj jeszcze? No nic specjalnego tu nie ma. No, <laughs> takie różne typu pomniki, nie? Pomniki różne wojskowe różnych umocnień wojskowych w tych, wokół tego, na całym tutaj w okolicach jest mnóstwo różnych schronów, wież jakichś i tym podobnych rzeczy. No. Tak. Tak to wygląda.